Hej, cześć, siemanko, jest ze mną Miłosz.
Siema!
I oto nasz parkur i go będziemy przechodzić. Tak, Miłosz przeczyta nam zasady.
Możesz niszczyć tylko glinę, zakaz cheatowania, max od 2 do 4 graczy. Nie troluj, jeśli jesteś na multi. Możesz max znaleźć 20 diamentów, graj na peaceful. Życzę miłej zabawy.
Okej. To jedziemy. Oj, jaki laks. Kurde. Laguje ci? Kurde, jakie ja mam lagi. Okej. Co powiesz o naszym parkurze, Miłosz?
A nic, właśnie znalazłem glinę.
O, no to ją tam wyciągnij.
Aha, dobra.
Miłosz, pokażemy cheata? Pokażmy cheata. Bij mnie.
Dobra.
No szybko. Bo nagranie więcej przez to. Oj, czekaj, nie.
Dobra, B.
Okej. To szybko. Bo nie chcę, żeby nagranie gdzieś tak z 10 minut trwało, nie chcę. Okej. Okej.
Kurde. Aleś daleko poszedł.
Okej. Wiem. Okej. Tepnij się. Szybko i tu zrobimy checkpointa, widzimy się po cięciu. I widzimy się po cięciu. Jak widzicie. O, jakie ładne itemeczki mamy. No proszę, każdy je sobie weźmie. Oj, o, zjemy sobie. O, glina miły, ty, patrz. Ja ją zniszczę. Pusta. Ło, ale cheaterzy. Kapujesz? A, parkour. Parkour, a! Level trzeci. Jak tu widzicie, my zrobiliśmy z Miłoszem trolla, znaczy Miłosz zrobił, prawda?
Aha. Checkpointa.
Hopsa. Z tymi drzewami to był mój pomysł. Prawda, Miłosz?
No.
Dobra, dobra, ciśniemy. Bardzo fajny mi się park...
Chwilę, to nie
Co?
Znalazłem Gliny.
O, tu jest skill. Nie, tu nie jest skill.
O, o, o.
Okej. O, daj kamienia. Nie bądź. I tu trzeba iść za gravelem, mówię. Linka do mapy jeszcze nie dostaniecie, bo nie jest dokończona. No i tutaj trzeba wymagać skilla. No, goddammit, no i spadamy. Okej.
To pamiętam trochę.
Nie, nie, chodź. Tu nie ma lawy. Tędy chodził. Hitler. Szczęście się. No!
Dobra. Jaki Bóg? Pauzę zrób.
Dobra, widzimy się po cięciu. Problemy techniczne. I siemanko, widzimy się po przerwie. Prawda, Miłosz?
No.
Musimy... O, glina! No weź ją. Weź glinę. Oj, czekajcie, muszę zrobić disconnecta, bo mi laguje.
Chcesz kurczaczki?
Proszę.
Chcesz kurczaczki?
Na razie nie. Okej. Ten parkour mi o wiele lepiej idzie niż tamten, kurde. Tu mam 22. No nie najgorzej jak na laptopa, co nie?
Ja mam stówę.
Kurde! Otwórz checkpoint. No, kameruję cię. Dun, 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 dun. Dun, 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 dun. Nie no, serio, nie wolę skakać. <laughs> Jak to zabrzmiało. Dun, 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 dun.
No nie!
Spadłeś!
Zaryłem. No, zaryłem.
No, skacz! Hopsa, hopsa. Filmik już 5 minut trwa. Kurde, musimy się postarać, nie chcę tego na party robić. Wiesz? Co nie?
No.
I jak zawsze dostaniecie link do kanału Miłosza w opisie. Prawda, miły?
No.
Jestem strasznie zadowolony. 3 łapki w górę pod pierwszym filmem. O, glina tu jest, miły, na dole.
A?
No, weź ją. Kurde, nie, to było cheaters. Nie, to było... Przepraszam. Nie, ale się tam serio zdenerwowałem. Okej.
O, dobra.
Game mode 0. Okej. No i checkpoint. Trzymaj.
A po co on ci tu jest?
No. No nie najlepszy internet, dlatego czasami trzeba. Opsa. Okej. Okej. A tu już idzie jak po maśle. No, siemanko.
O, siemanko, już jesteśmy. I piąty level. Okej. To no, nie, nawet cięcia nie trzeba robić. To skacz. No. Level piąty już mamy. Tu trzeba skilla. Są tam jakieś tabliczki? Tu mieszka Hitler. Ukradnij rzeczy. Jak widzimy, Miłosz przepala na płytki. Widzimy się, jak już przepali. Hej, cześć, siemanko. Widzimy się już po cięciu. Prawda, Miłosz?
No.
Nie wiem, czy jesteście za tym, żebym z Miłoszem nagrał serię Survival, ale pierw Miłosz się teraz musi zgodzić. Czy zgadzasz się?
Tak.
<laughs> Hard! Hit the ground hard! La, la.
Kurde, po naszych diamentach, ale dobra, nieważne.
Szybko! Ile miałeś?
Nie pamiętam.
O, troll. I to jest moje autorstwo tego drzewa, a u góry domek jest zrobiony przez Miłosza.
Nie chciało mi się.
Okej. O, i tu jest skok. No i co to nam da? Jaki hardcore! On ma komu! Fuck.
<laughs> Nie trafił się.
Miłosz, szybko mnie tepnij, tepnij mnie.
Nie trafił.
Hopsa. A, tu jeszcze. Szybko! Szybko, tepaj! Mam nick Minecraft Troll 10, siemanko. O! No okej.
No dzięki za grę. Granie.
Za grę, granie, zagranie, dzięki. A więc do kolejnego parkuru. Narka. Pożegnaj się.
Do widzenia.
Na razie.